Cześć. Dziś chciałam nagrać film o skalarach. O czym konkretnie to w dalszej części zaraz powiem. Woda u mnie dzisiaj taka nie za bardzo, ponieważ robiona była spora podmianka, trochę przesadzałam roślin, trochę tutaj robiłam takich tam różnych rzeczy. No i nie wygląda to jeszcze w tej chwili za ciekawie. W dodatku odbija się kostka, która stoi z tyłu. W dalszym ciągu mam krasnorosty. Szczerze mówiąc, mi one za bardzo nie przeszkadzają. Myślę, że za jakiś czas akwa dojdzie do siebie. Świecę też za dużo, dlatego zielenice. Ale dziś nie o tym, a o tym, że okazało się, parę dni temu, przypadkiem, naprawdę przypadkiem, obejrzałam film o skalarach, a że skalary bardzo lubię, no to jak zobaczyłam, że jest film o skalarach, no to oczywiście obejrzałam i co mnie zaskoczyło, że autor filmu nie odróżniał <laughs> płetw piersiowych od brzusznych. W związku z czym może się okazać, że jest więcej takich osób, chociaż nie wydaje mi się, ale na wszelki wypadek postanowiłam powiedzieć krótko, które płetwy u skalara są którymi. Zaczynamy w takim razie od mojego ulubionego zdjęcia z mojej <laughs> ulubionej hodowli, czyli mamy zaznaczoną różowym kółeczkiem u tego samczyka bardzo ładną płetwę grzbietową. Płetwy tej chyba nie sposób pomylić z żadną inną. Zaznaczam też od razu, bo też nie wszyscy się orientują, że skalary nie mają płetwy tłuszczowej, której brak widać właśnie tutaj, a kółeczkiem zaznaczona jest płetwa ogonowa, oczywiście. Na zdjęciu akurat mój pinojek. Czyli mamy już płetwę grzbietową, mamy płetwę ogonową i tutaj mamy zaznaczoną u mojej samicy młodej płetwę jaką? Odbytową. Słowo jak słowo, płetwa odbytowa i tyle. Czyli trzy płetwy już za nami i przechodzimy do płetwy piersiowej. Musicie mi wierzyć na słowo, bo troszeczkę tak nie widać na tym zdjęciu. Płetwy piersiowe mylone są oczywiście z płetwami brzusznymi. I ktoś niedawno powiedział przezabawną rzecz, że fajnie jak one są u skalarów długie. Nie wyobrażam sobie takiej płetwy długiej. Ewidentna, wesoła pomyłka z płetwami brzusznymi. Także myślę, że po tym filmie nikt już nie pomyli płetwy brzusznej, tych płetw, które teraz widzimy, z płetwami piersiowymi. Płetwy brzuszne są często obgryzane przez brzanki sumatrzańskie, przez inne agresywne ryby typu kolcobrzuchy.
i tak dalej, a skalarom są one potrzebne do porozumiewania się i to jest bardzo fajnie można to zauważyć w czasie godów, w czasie ustalania hierarchii. One fajnie tymi płetwami pracują. Należy zwrócić uwagę, żeby były równej długości, żeby nie były pozaginane, ale to już w czasie selekcji ryb i nie dajcie sobie sprzedać ryby, która ma coś nie tak z płetwami brzusznymi, bo nie wygląda to potem fajnie i często jest to też wada genetyczna. Zatem, tak jak widzimy, płetwy brzuszne są na zdjęciu, nie płetwy piersiowe, bo może niektórym się wydaje, że <laughs> skalar ma tutaj piersi jak kurczak czy kobieta, czy jeszcze nie wiadomo co. A tutaj taka zupełnie inna sprawa, mianowicie to jest z mojej hodowli Philippine Blue. Chciałam zwrócić uwagę na jego płetwy. To jest po zupełnie innych genach niż te, które będą za chwilę. Płetwa grzbietowa i płetwa odbytowa są długie. Płetwa grzbietowa jest prosta i długa, bez żadnych tam, no nieskromnie powiem, jest to bardzo, bardzo ładne płetwy ma ta ryba i zwracajcie uwagę przy zakupie na wygląd płetw u skalara, tak jak mówiłam przed chwilą, nie tylko te tak zwane nożyczki, jak to niektórzy niefachowo mówią, ale też ryba musi mieć ładne, długie płetwy, musi być harmonijna i naprawdę tylko wtedy taka rybka wygląda fajnie. Tu razem z nią jest rybka z innego pokolenia. Tu też niedawno oglądałam taki film i ktoś w drugim tygodniu... O, zaraz do tego wrócę. To są moje Philippine Blue sprzed kilku lat, które kupiłam w pewnej hodowli polskiej, o której nie będę mówiła. Zwróćcie uwagę na płetwę grzbietową u tych ryb. Nie dość, że jest wąska, a nie miały infekcji bakteryjnej, nie. Nie dość, że jest wąska, ryby mają słaby kształt, to jeszcze ta płetwa zupełnie, ale to zupełnie inaczej wygląda niż u ryb, które mam obecnie w hodowli, z innego źródła, inne geny, inne wszystko. Kiedyś zachwycałam się tymi Philippine Blue, które pokazywałam tutaj na tym zdjęciu, które właśnie jest teraz przed nami, ale sami widzicie chyba różnicę płetwa a płetwa. Mówię akurat tutaj o płetwie grzbietowej, nie widać na zdjęciu dokładnie, chociaż u tej ryby na górze widać, że nie do końca ma równe płetwy brzuszne. No ale sama jestem zaskoczona, jak wróciłam po kilku latach do tego zdjęcia, jak strasznie różnią się właśnie te ryby. Tu też mój najnowszy, z najnowszego miotu maluch, u którego też już widać, że zupełnie inna jest ta płetwa Płetwa grzbietowa w długości, jest to płetwa prosta i naprawdę elegancka. I to tyle. Na koniec jeszcze właśnie wracam do tego, słuchajcie, ktoś niedawno robił selekcję w drugim tygodniu i wyrzucał ryby, które były mniejsze od pozostałych. Czarodzieju, zaklinam, nie rób tego. W drugim tygodniu życia skalara jest to naprawdę normalne i robisz krzywdę rybom, wyrzucając je za wcześnie. I tyle. Poczytaj na ten temat bardzo proszę. I tyle w sprawie płetw, w sprawie selekcji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia i usłyszenia w moim kolejnym filmie, który będzie jeszcze nie wiem o czym. Pozdrawiam wszystkich i na razie, pa!